Siemanko, z tej strony Kevin i dzisiaj będziemy grać sobie w chapter... Wścieknę się, no. Chapter drugi, Poppy Playtime. E, wiecie, że to jest creepy gierka, więc ten, kto się boi, to niech wyłączy sobie kompa najlepiej. Bo to naprawdę jest creepy gierka. Bardzo creepy. Dobra, myślę, że na razie telefon okej, nie widzicie jakoś... Nie no, poczekajcie, może jeden komiks tutaj mniej. Tak, bo mam telefon na komiksach, bo nie potrafię zrobić takiej kamerki dobrej. Jak to inni youtuberzy robią, lepsi ode mnie. Ja tak nie potrafię zrobić. Dobra, więc będzie tak. I oczywiście klikamy sobie chapter drugi, bo już dawno nie grałem. Znaczy, w ogóle w chapter drugi nie grałem, w ogóle. Więc dzisiaj mam yy, szansę to przetestować. I oczywiście ten odcinek będzie podzielony na parę części, ponie, o Jezu, ponieważ... New Toys, o. O, <laughs> ja cię kręcę. Ponieważ e, chapter drugi można grać dłużej, a ja w tym czasie jeszcze wam przypominam, żebyście zostawili subika oraz łapkę w górę na moim kanale. I lecimy z tym. Kaseta jakaś. A to jest reklama mamy Long Legs, to skip. Bo ja już ją znam. I w ogóle odkryłem taki bug, że można mieć trzy łapki bez czytowa- czytowania, wiecie? Że bez takich cheatów, bez modów. Tych, że wgraje wam się, że wgra jakieś przechodzenie przez ściany, usuwanie czegoś bez, totalnie bez tego. Da się mieć właśnie e, trzy łapki chyba. Ej, czemu? Co się stało? Czemu to tak? Czemu takie piksele latają? Okej, trochę creepy. Okej. Ja jeszcze w tą część w ogóle nie grałem. Słyszałem tylko o tym bugu, tylko nie pamiętam, gdzie było przełożyć. Trzeba było dwie łapki, więc wszędzie będę przekładał dwie łapki do jednego tego. I co te? A ty, Poppy. No to jednak Poppy jest niegrze... A dobra, jednak jest grzeczna. No to nie, to nie. To jednak jest niegrzeczna. Dobra, a gdzie są te drzwi, które zostały otworzone? A, okej. Trochę mi piksele latają, ale jakoś przetrwam. Ej, wy coś widzicie w ogóle? O, wy w ogóle nie widzicie ekranu, poczekajcie. Czekajcie. Mm. Nie no, sekundeczkę. To musi być ten komiks. Cięcie dwa. Okej. Teraz jest chyba lepiej. Nie no, nie no. Poczekajcie, może sobie podjaśnię kompa. To jest max podjaśnienia. Jakieś piksele mi fruwają, ale przetrwam. Nie, poczekajcie, bo wy słabo widzicie jakoś, sekundę cięcie mam. Okej. Jeszcze dwie książki. Tak to, to wszystko wygląda. Znaczy jest telefon, a o tym go od tyłu otwiera, to jest po prostu żałosne. A od książek też zależy, czy wy widzicie, czy nie. A no to się rozwiązało wszystko.
Hmm. Ach. Musi być tak jakoś robione, tak? To nie masz. Mm. Może tak? <laughs> Nie no, bez przesady, halo. Dobra, okej. Nie no, nie będę aż taki. No no nic, no to musicie troszkę słabiej widzieć. Ja inaczej nie poradzę. Przepraszam was bardzo, ale taka widoczność to jest maks. Dobra. Żebym ja też coś widział. Schody do piekła? No, zamknęli. Wszystko tutaj zamykane. Tu mamy... Widzicie to? Czy nie? Nie widać. O, jak to śmiesznie wygląda. O, tu ma łeb. Dobra. Idziemy. Ale jest Ludwik. To by tam za chwilę wejdę. Ale chyba jednak trzeba tutaj wejść. Dobra. A nie, okej. Trzeba jakiś chyba klucz znaleźć. Ale jaki znowu klucz? E, halo? Ej, chyba będę się musiał nauczyć tutaj. Ej! Nie, ja chyba... No to się widzimy za pół godziny. Nie no, żartuję oczywiście, dobra. Nie no. Nie potrafię, totalnie. Nie, nie, no naprawdę, <laughs> nauczcie mnie, jak to robić, please. No nie no. Poczekajcie, widzimy się za pół godziny, dobra? Dobra, albo nie. No nie no, przecież jak klikam wtedy, to mi ląduje tutaj do środka, halo. Nie, naprawdę, jestem zły teraz. Teraz to będzie zdążyłem złapać. Nie, dobra. Zobaczcie, że musicie to oglądać, to sobie przewińcie filmik, może jak nie macie się tego siły oglądać. O Jezu, naprawdę. Ja chyba jakąś, jakieś tutaj pudełko za chwilę przytargam, jak będzie. Nie. No to mi nie pomoże raczej. Mm. Nareszcie! Ostrzegam was, że to creepy gierka, jak ktoś się boi, to niech lepiej to włączy. Ja muszę sobie ten plot.
Okej, Huggy chce mocnego przytulasa i tak dalej. E, co ja teraz mam zrobić? O! Coś tu jest. Okej, trochę creepy. O, klucz. Na całe szczęście już teraz nie muszę e, się na tym chwytać, ponieważ teraz mogę zrobić sobie tak i tu wejść po belce. Spoczko. A najgorsze jest to, że chyba kiedy mnie ściga Mommy Long Legs, to ja też będę musiał w trakcie pościgu używać tak na tej łapce hopsa. I może być problem wtedy, bo ja się tego nawet nie umiem tego robić. Co jest? Co ja mam? O! Jakaś statuetka chyba. Co jest? Co mi zrzuciło poduszkę? Dobrze, i co teraz? O! O, okej. Okay. O! Jezu, jak się wystraszyłem. Tutaj jakąś drogę mamy. Czy wy to widzicie w ogóle? Tu... Jezus, ja! Nie chciałaś mnie straszyć na pewno. Odsuń się stąd. Ja potrzebuję tego guzika. Gdzie on kino? Ej, czemu? Poczekaj, bo mi się odczepiło. To jest jakiś bóg? No. To może najpierw lewą, potem prawą. Dobra. Co jest? A może to jakiś pachołek? A, no tak, jestem głupi. <laughs> Co się dzieje, co się dzieje? Ja pachołka nie zaczepiłem. Jednego. No nie, co ja zrobiłem? Dobra, poczekajcie. Znowu się widzimy za pół godziny. Mm. Zaczepiło się? No oczywiście, że nie. No jak ja myślę? Są dwa słupy do zaczepienia. Okej. Dobra, udało się. Tak, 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 rozumiem cię, Poppy. O nie! Co jest z tymi łapkami? To się buguje. To się jakaś wiadomość, ale to mnie nie interesuje. Co jest? Czemu się tu nie mogę zaczepić?
Get on up here.
Dobra, udało się tu wleść. Nie wiem, co ja otworzyłem dokładnie, ale za chwilę zobaczymy.
Hey, I'm up here.
Ta, gdzie? Okej.
I should be able to follow you through the vent.
To jest jakaś przeklęta lalka, ona nawet nie otwiera ust. Ona nawet nie otwiera ust, jak mówi. E, co ja, a ja chyba tą bramę otworzyłem, co tam była, tak? Kasety mnie ogólnie nie interesują. Skąd to się tu wzięło? A właśnie, gdzieś miałem dwie łapki przykładać. E. Dobra, to chyba jednak nie tu. Dobra, pyk, pyk. O nie, tu znowu na ten. O, teraz mam przeklepane, bo tam się chyba ginie, jak już się spadnie. O, ale ładnie mi weszło. To jest zamknięte. To jest zamknięte, okej. Tu plakaty. O! Czy mam iść tutaj, czy raczej otworzyć? Nie, raczej mam otworzyć. To jest Poppy. No.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Jezus! Jać. Co ja teraz mam zrobić? Co ja teraz mam zrobić? Przepraszam. Ja tu zginę, jak tu skoczę. Dobra, raz się żyje. Ja gdzie jestem? O Jezu. Jaka zjeżdżalnia to jest? Biedna Poppy. Elliot Ludwik i jeszcze tam jakieś... O, proszę bardzo. A to jest łatwe. To jest bardzo łatwe przecież. Nic nie mówiłem. Dobra. A to może w takim razie zaczepić... Tak? O, hej! Ja tu będę na tym chyba siedział godzinę, na poważnie. Hmm, dziwne, poważnie. A zaraz, bo ja chyba mogę tą łapką jeszcze i tej mi nie zerwie. A nie, to, te, to też mi zerwie. No to... Nie, dobra. Tutaj jest to, a tu jest to. A zaraz to w takim razie może. <laughs> No nie, zaraz, okej, to stop. Ja nie chcę o to zaczepiać. Przejdę. No ale jak to, to też... Nie, dobra, poczekajcie. Napiszcie mi w komentarzu, co mi nie macie mi jak w komentarzu napisać. Czy ja jakoś tutaj mam... To jest? Czy ja mogę skakować teraz grę? Nie, trzeba zaczepić do słupek. <laughs> Dziwne. Poczekajcie tu chwilę.
Okej, to widzę, że jest skomplikowane. To samo się tutaj zaczepia. Nie, to poczekajcie chwilę. Może to trzeba zrobić tak. To poczekajcie, cięcie zrobię. Okej, koniec cięcia. Okej, spoko. I ciągle jestem, jak widzicie, w tym miejscu. I skoro tutaj jest to, to może... <gasps> Nie sąd, przysięgam, że nie sądzę, że zaczepiłem, zaczepiłem o ten słup. Ej, to chyba jakieś jest rozwiązanie, że o ten słup trzeba właśnie zaczepić. Może coś się wtedy lepiej dzieje. A idź, a jednak... Nie no. Ej, coś się chyba dzieje, kiedy o ten słup zaczepiam. Chyba coś z tym słupem muszę zrobić, coś czuję. Poczekajcie. Nie, bo wtedy to mnie i tak urwie. A ja nie, te, teraz tym bardziej mi urwie. To poczekajcie, może... O, teraz, teraz mi nie urwie tego. Spoko. Tylko, że mi... Tylko, że jakbym teraz przejść. Jak ja teraz mam, <laughs> przepraszam bardzo, przejść. Zaraz nie mam jak przejść tutaj. <clears throat> Nie. To też trzeba jakoś rozkminić. Chwilkę. Dobrze. Jakoś mi się udało. Czy ja... To ja otworzyłem. Jakieś Game Station chyba. Okej. O, i tu chyba trzeba było dwie łapki przyłożyć. Czemu się nie mogę ruszać? Dobra, już mogę ruszać. Zobaczmy, przyłóżmy sobie dwie łapki. Nie wiem czemu, ale tak po prostu chwileczkę. A nie dwa? Co jest? Długie ma nogi, różowy pająk, ty się boisz. Piosenka Przemka P B G, polecam zobaczyć.
Mommy. Mommy.
Weź się odsuń ode mnie. I teraz mody i destroyed.
The game station is still working.
Wyszło tu normalnie.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Okej, czyli pociągiem wysiadam z tej fabryki. Co? Czemu ona ma takie... A, bo ona zamknęła brwi, okej. Trochę to creepy wyglądało.
Game over.
Padaj. Dar powodzenia, mamuka. To jest zamknięte, okej. Ona mi to otworzy? Nie. No ale musiała mi akurat czerwoną łapkę zabrać, żeby... A tak chyba, bo miejsce na zieloną by wtedy. Bo chyba tutaj nie mogę mieć łapy na... To jest mamuszka, patrzcie. To jest mamuszka. Dawne dobre czasy. O nie, to jest to! Z P J Pukapilarem chyba. Co najpierw? A nie, to jest zielona łapka wymaga, no dobra. Jest jakieś łagi i musical memory. Hm. Zaraz. Zaraz jakieś trzy gry muszę. Co jest na pierdzi, czy co? Dobra, ona wydaje jakieś dziwne głosy. Spoko. I co ja mam teraz robić? Przepraszam bardzo. Tu jest ten Bonzo Bani, czy jak mu tam... Bonzo Bun? Nie, Bani się czyta. Hm. Hm. Nie, ja, ja nie wiem, co teraz mam robić. Jakie to mam coś kliknąć? Coś tu pika. <clears throat> No to sobie chwilę poczekamy przez ten dialog. W tym czasie sobie... Coś, czemu tam mi łapka weszła?
Strong and smart you are.
Ojej, oj. Dobra, widzę, że tutaj nie za ciekawie się prezentują sprawy. Zobaczcie słabą widoczność ogólnie, ale ja lepszej nie potrafię zrobić. Bo inaczej nie widzicie całego ekranu. To to się teraz otworzy? Jakiś zielony gu... Co jest? Otwiera się jakaś gra. No dobrze. To może przejdziemy tą grę i będzie koniec tego odcinka i w drugiej części sobie damy dalej. Okej, zamknięte. O. On chyba mówi, że wie, kiedy są nasze urodziny i... O, dziura. dwudziestego, dwudziestego drugiego czerwca albo dwudziestego ósmego jakoś tak. Da się to otworzyć? Chyba nie. Dobra, pójdę sobie tutaj. Mm. Tu jest drabina trochę kryje. Ja mam tu sorki. Mogę? Pyk. Okej. Czy ja mam tu wejść, czy to ominąć?
A chyba mam tu wejść. Tak? Tak, mam tu wejść, dokładnie tak. Zielona łapka tu będzie, wow, kozacko chyba. Chyba. Ale tu coś tak czuję, że chyba powinna być zielona. Tak, zdecydowanie. Widzicie? Przez chwilę mam zieloną łapkę, patrzcie na to. Przez chwilę mam zieloną łapkę. Ej, fajne. No dobra. Jakaś kaseta, ale kaseta mi nie, nie interesuje. Albo dobra, to sieman, no to w kolejnej części damy dalej i siemanko. Cześć! Zasubskrybujcie kanał. Co jest, czemu nie działa? E, yeah!